Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mysterious. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria. I dzisiaj ogólnie chciałbym się wybrać do podziemi pustynnych, ponieważ jest to ostatni, jakby nie patrzeć, biom, który nam pozostał do eksploracji. A stamtąd też możemy wyciągnąć całkiem fajne rzeczy. Więc dzisiaj się tam wybierzemy. Generalnie muszę wam powiedzieć, że poza nagraniem zupełnie nic nie udało mi się przygotować. To ze względu na to, że nie miałem zupełnie czasu. Aczkolwiek myślę, że do kolejnego odcinka postaram się coś przygotować więcej. A poza tym na odcinek 10, bo aktualnie nagrywam odcinek 9 i nagrałem to w poniedziałek i prawdopodobnie dzisiaj to jeszcze wrzucę. Szykuję coś specjalnego, chociaż to też do końca nie wiem, czy mi się uda, ale postaram się przygotować. Okej, ja to sobie już przygotowałem potki. Czy ja tę skrzynkę sprawdzałem? Wydaje mi się, że tak. Tak, tu sobie jakiś czas temu kopałem piasek, który był mi potrzebny. Oj. Chyba na okno do domu, tak mi się wydaje, a tutaj... O! Tego nie zebrałem? Posąg Bastet. Jeśli umieścisz go w pobliżu, zwiększy obronę o 5 punktów obrony. Znaczy, <laughs> wiadomo, o co chodzi. I jeszcze mamy kamień obciążający. On generalnie powoduje, że jak mamy go w ekwipunku, to nie możemy wciągnąć do ekwipunku leżących luzem rzeczy. O, znaczy tutaj zniszczyłem skrzynkę i nie mogę jej wciągnąć. Dlatego trzeba ten kamień z ekwipunku wyciągać. Okej. O, tu jeszcze jest ładny żyrandol, to ja sobie wezmę przy okazji. A, tak. Ale tak generalnie, co ja bym stąd jeszcze chciał? Tak, na rolujące kaktusy też trzeba uważać. Co ja bym stąd chciał? No, myślę na pewno, że wszelkie dropy tutaj z pustyni. Na pewno bardzo bym chciał znaleźć muszelkę teleportującą na ocean. Ojej, oj. Ojej, oj. To było piękne. Rzeź stulecia. Co to jest? Tu coś leży? Albo mi się wydaje? Nie wydawało mi się. Ojoj! Ja nie wiedziałem, że tak mam kiepsko z życiem. Co jest?
Co jeszcze bym chciał znaleźć poza muszelką? No, myślę, że kilka sztuk właśnie tej figury Basteta byłoby idealne na kilka aren, bo to się fajnie na arenach stawia, żeby mieć po prostu więcej obrony do walk z bossami. Dobra, chodźmy. W górę mi pokazujesz, to ja użyję tej bomby. O, serduszko. O, tak, a ta bomba skarabeuszowa działa w ten sposób, że ona robi tunel na 3 kratki, w zależności od tego, jak stoi postać. Tak. Auć. Właściwie zapominam oświetlać, a pochodni mam ho, ho, ho jeszcze trochę. Więc właściwie dlaczego nie? I w ogóle tak stwierdziłem, że wejdę sobie do tego gniazda od dołu, a nie od góry. Bo jak tak patrzyłem to od góry, to ja nawet nie mam żadnego sensownego zejścia tutaj. Dobrze, ale szukamy skrzyneczek. O, i teraz się ładnie tunel zrobił. O, płytka naciskowa to jest jakiś mechanizm? A, to było połączone z tą statuą. I slajmy by się pojawiały. A w skrzynce kolejny bastet, przyda się. I miksturki grawitacji. Właśnie będę musiał sobie jeszcze w całości niebo odkryć. O, kolejna skrzynka. I kolejny bastet. Dobrze. A tutaj co mamy? Kolejny bastet! No, powiedziałem, że chcę ich dużo, to mam. O, tu jest ten ołtarz. A w skrzynce? Kolejny bastet, wow. Czyli to już łącznie 5 figur bastetów, nie? Dobrze, ja powiedziałem, że ja chcę ich dużo, ale też nie pogardzę innymi drobami ze skrzynek, tak? Tak, i tak jak też mówiłem ostatnio, mówiłem, że pochodzę... Ała! Okej, to była pułapka. Pochodzę troszkę po biomie dżunglowym, żeby tam poznajdywać jeszcze troszkę rzeczy, ale no niestety... Tak jak mówię, nie miałem czasu. Postaram się do kolejnego odcinka przygotować dużo, dużo więcej, bo tak jak mówię, praktycznie nic nie ogarnąłem.
Nie przygotowałem do dzisiejszego odcinka. Aczkolwiek do kolejnego postaram się, żeby była przynajmniej wioska leśna wybudowana. Tak z 3 domki myślę. I ewentualnie zacznę jeszcze myśleć nad wioską pustynną. Ta pułapka akurat była ciekawa, zapomniałem o nich szczerze mówiąc. Dobra, dawaj tu bombkę. Na ukos też możemy robić przejścia. O, fajnie. Okej, o, kolejne serduszko i kolejna skrzynka. Jeszcze jedno serduszko, kolejna pułapka. Halo? A w skrzynce kolejny bastet, wow! Jakoś mnie to nie dziwi. Już szósty. No fajnie. Ale liczę na coś jeszcze, no przynajmniej na muszelkę, no proszę ja was. Nic? Oj, nie to. Tak, pingwinkiem na pewno wykopię. O, jest skrzynka. Bardzo ładnie. <laughs> Jaki obraz. Ten tu za mną przylazł. Van. Do domu. Okej. To sobie zabiorę. Mam jeszcze miejsce? Mam. A tutaj mamy kolejny bastet i kolejny taki kamień. Ej, to jest jakaś klątwa. Powiedziałem, że chcę bastety, ale ja nie sądziłem, że aż tyle. Ja naprawdę liczę na jeszcze jakiś fajny drop. O, tu jest ten taki biom ciekawy. W sumie możemy tam sobie zajrzeć na chwilkę. Dlaczego by nie? Może coś akurat ciekawego się jeszcze znajdzie. O, i tu przy okazji jest biomik grzybowy z tego co widzę. Tu wyżej, zgadza się. Ciekawa lokacja. Hej ho. Może teraz... Wow. Bardziej w tamtę stronę. Auć. No tak, jeszcze mi ślepotę zapodajcie. No powiem wam, że nic nie widzę. Poza nieokreśloną ilością kaktusów, która mnie uderzy. A jednak nie. A piasek na twarz. Ups. Niewygodna sytuacja.
Dziękuję. Czy coś tu jest? No mówię, liczyłbym na muszelkę. Co tu jeszcze jest? Jest jakaś włócznia dla wojownika. Jest różdżka dla... O. Thank you. Jest różdżka dla maga, ale one są takie trochę useless. Jest taki flet, co przywołuje coś w rodzaju liny. I chwilę się utrzymuje po prostu w powietrzu. To sobie mogę gulnąć i lecimy dalej. Tak jak było pełno skrzynek z bastetami, tak teraz nie ma nic. Aż dziwne, słuchajcie. O, statua tego, unicorna. Tak myślę, czy chce mi się po nią pchać. Auć, no. Musiałem od kolca oberwać, musiałem. O, kolejny meteoryt spadł. Ciekawe gdzie. To już trzeci na tym świecie. Myślałem, że włączył mapkę z ciekawości, żeby zobaczyć, gdzie itnął, ale... No, umrzyj! Ale Armagedon mam tu dookoła. A, jeszcze w ogóle były jakieś buty, które pozwalały chyba szybko po piasku biegać. Tak mi się wydaje. Dobrze, musimy w ten sposób sobie poradzić. Już ja tu wam powiem, mało co widzę. Z tą potką tak było łatwiej. Dobra, no to chodźmy wyżej. Auć. Auć. Ej, wszystko tu mnie leje. Okej, czy coś tu gdzieś widać? Godnego uwagi. Jakaś taka jeszcze, no... Jedna skrzynka. Kurczę, mogłem nie mówić o tych bastetach, szczerze mówiąc. A! No, to chyba już jest znak, żeby zakończyć.
Zresztą, o, gwiazdkę jeszcze zgarnę. Zresztą mamy już 33 minuty nagrania. Oczywiście nagranie pewnie wyjdzie troszeczkę krótsze. Ale myślę, że z tego miejsca będę kończyć dzisiejszy odcinek. Możecie dać znać w komentarzu, jak on się wam podobał. Tu i z tymi to się odłoży do skrzynek. O, od razu lepiej. No, jedyne co właściwie dzisiaj znaleźliśmy to ten kamień, który blokuje wciąganie przedmiotów i te figury Basteta. Ale to spoko, one się przydadzą. A tak jak mówiłem, pewnie w kolejnym odcinku postaram się przygotować dla was coś specjalnego. A jeżeli się nie uda, no to zobaczymy. Coś ciekawego na pewno się wymyśli. A tak to myślę, że będziemy powoli już brnąć z progresem do przodu. Bo właściwie wszystkie te biomy mamy w pewnym stopniu wyeksplorowane. Ja myślę, że jak się jeszcze uda znaleźć chwilkę, to pobiegam chwilę i po dżungli, i właśnie po pustyni, i po śniegu. Po śniegu po co? Dlatego, że na śniegu jest ładne lodowe lusterko, które też teleportuje jak to zwykłe, tylko że ładnie wygląda. <laughs> Tak. No i pewnie w kolejnym odcinku, takim już tutaj z naszej rozgrywki, pewnie byśmy niebawem wybrali się na Królowę Pszczół w sumie. Albo na Szkieletrona. I co tam jeszcze jest po drodze? Aha, jelenie oko, no to spoko. No, coś się wymyśli. Dobrze, a tymczasem kończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i cóż, słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, no i cześć. Pa, pa!